Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek. Tutaj zrobiłem koło piwnicy takie dwa kikerki tutaj małe położyłem i taką sekcję. I tak, dzisiaj jak już mówiłem w odcinku z Scooter Checka od Etika Erewana, są cztery filmy. One są wpuszczone naraz, także będziecie mieli dużo do oglądania. A tak to miał być Scooter Check dzisiaj z cenami Oxelo, także zaczynamy. Od dołu zacznę. Tak, to są kółka. To były setki od seryjnej tej hulajnogi, tylko je ściąłem, bo zrobiły się kwadratowe. Na 90 są ścięte, one są małe. I tak, potem mamy dek Oxel. A, te kółka, one jak wszystkie Oxel kosztują po 55 zł za jedno kółko, także to wychodziło 110 zł. Dalej, dek. Ten dek, nie wiem, jego nie ma na sprzedaży, ale pewnie kosztuje 100 zł, już jest 110 zł. Papier to jest Ethic DTS. On mi kosztował 40 zł ze Scootif. Tak. Hamulec, który mi się połamał, kosztuje 35 zł. Połamał mi się, będzie spawany, bo nie da się kupić tego hamulca. Da się go kupić, ale nie jest dostępny. Dalej. Widelec. Dajmy na to, że ten widelec kosztował 30 zł. Testery kosztowały 20 zł, dajmy na to. I ten zacisk kosztuje 40 zł. Kierownica 90. Gripy to są Oxelo 160 mm. One kosztują 25 zł, z Decathlonu są. Barendy Odi 25 zł czarne. I teraz to przeliczę.
Wyszło około, przeliczyłem tak na szybko, około 400, chyba 40 zł. Jeśli to jest tak 440 zł chyba, bo tak. Te kółka 110 zł, dek stówę, papier 40, widelec dałem na to, że 30 zł, stery 20. To co? Ten zacisk 40 zł, kierownica 90, gripy 25, barendy 25. Dobra, przeliczę to jeszcze raz na szybko. Tu jest 50 zł, 90 to już jest ten. Czekajcie, policzę od dołu. Wyszło za to około no 400 zł. Liczyłem to na szybko, jak tak nie wyszło, no to wiecie, te ceny, nie wiem, czy to są dokładne te ceny. Wiem, że sterów nie da się kupić, widelca się nie da kupić od tej hulajnogi seryjnej. Da się od 360, 300, tej za 500 zł seryjnej hulajnogi Oxelo. A tak to teraz robimy. Tutaj robię przejazd. Zrobię whipa, bo umiem. Tak już ładnie keczuję tego whipa. Sorry, bo nie obniżyłem tego statywu i będzie chyba słabo to widać tamten skuterczek. Widzicie? Kicker nowy. On ma 27 cm wysokości. Jest tu na nim blacha. Ten ma 15, jest szerszy. Tu jest blacha. A więc tak. Robimy sobie taki przejazd. Ja robię. Robiłem taki ładny przejazd. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję. Mój Instagram Karol Podłoga Garbat, TikTok Karol Podłoga 2007 Podłoga 5. A ja sobie tutaj tak ładnie poskaczę z tego.
Myślałem, że mi pękło kółko, a ja zatrzymałem butem i zdarłem buta. Okej. Git. Nie mam hamulca, także jest on spawany. Także sobie o, zrobię taki łatwy przejeździk. O, to jest dobry pomysł, mi przyszedł na myśl. Kuba, mój kamerzysta, jako Florek, tak. Jeśli to Kuba oglądasz, napisz w komentarzu i ten. Jeśli się zgadzasz ze mną, to napisz w komentarzu, że tak, zgadzam się z tobą, Karol. I tak, wymyśliłem, że zrobimy z nim skuta. Skuta na moich rampach. Tylko, wiecie, on jest ode mnie lepszy, że umie tam heela zrobić. Ja heela mam na jedną nogę z flatu i dwa whipy mam też na jedną. I tyle w sumie. A tak to możemy zagrać. Dobra. I to zrobię whipa tutaj.
Paweł, mama gdzieś?
No.
Daj no mnie, dawaj no.
Już. Mamo!
To poczekaj, to nie nagrywaj. Nie nagrywaj teraz. Chodź tu, chodź no tu. No już.
Czekajcie chwilę. I za chwilę już będzie odcinek. Tutaj nagrywam. Tego whipa już zrobiłem. Czekajcie chwilę. Okej. Czekamy. I tak. Wbicie to. Jedną łapkę w górę. Dwie łapki w górę, a zagram z kamerzystą. Z Kubą. Jakubiem, Florkiem, Skuta. Okej. A więc nagrywam i dobra, to jeszcze raz będę tego whipa robił. Jeszcze raz zrobię.
To już było takie dobry pomysł, ale wiecie, jeszcze tego nie odjechałem. Na jednym to ja robię z każdej, ale z każdej prawie robię na dwie. Boję się, nie mam ochraniaczy, bo mi pękły ochraniacze Oxelo. Ale jeszcze się trzymają. Mam killer pasy ze skate'u, są w drodze, dobra. Popatrzcie. Dobra. Ostatnia próba. Lecimy. Jest! Udało się. Jeszcze raz może. Ostatnia próba i to zrobię. Wow. Jeszcze jedna. Okej. To tyle z tego filmiku. Żegnam się z wami. Hej.